What do you have? Oh, power bank, but I need to charger. Oh, you charger a bit. No? Oh, you charged it for me?
Yes.
But can I take this cable to Poland, please?
I give you.
For free?
Yeah.
Oh my god, I can take it to Poland?
Yes.
I love you.
I love you too.
Dobra, chłop mi dał kabel, ale essa. Darmowy kabelek. Thank you, Mert. Essa, roli, roli. Roli, roli, synu. Dobra, czekaj, podładuję sobie. Ale zajebiście, bo właśnie nie miałem takiego jednego kabelka. On mi to ogarnął. A kazałem mu tylko powerbank przynieść, a on mi ogarnął powerbanka. Ale się podnieciłem! Za darmo, kabel! Jeszcze tylko muszę ogarnąć ładowarkę do iPhone'a, ale to w przyszłości po prostu zamienię od kogoś, bo ta moja się już troszkę rozpierdala, tak szczerze. Więc jak zobaczę jakąś taką w biurze, to po prostu będzie trzeba zawinąć do kieszeni. Więc myślę, że tak zrobimy. Zawinę po prostu i co no. Może się nie pokapują. Głośnik tutaj mam tego Nucleara i tak. Myślicie, że to będzie chamskie, jak się go zapytam, czy on go potrzebuje? Nie będę zapierdalał, ale tak się go grzecznie zapytam. Na pewno go potrzebujesz, jak on tu leży już drugi miesiąc? Dobra, napiszę do niego teraz. Nie no, zapytam się, czekaj, zapytam się tak. Nuk, let's be honest. Okay? We are teammates. Do you really need this JBL? 'Cause it's in my room for 2 months. Can I steal it? For free? If not, get it. Nie no, napisałem, no nie będę go oszukiwał.